Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z cyklu Co u nas bulgocze. Jak widzicie już e, prawdopodobnie troszeczkę inaczej, ponieważ jestem w Explorerze i jadę do Oskara. Trzeba ogarnąć sprawy związane z Exem. Pierwsza i najważniejsza rzecz jest taka, że cały czas mam zapowietrzony bak. E, po tym jak sam go zdemontowałem, to niestety, ale coś zakładając gdzieś przytrzasnąłem. Będę próbował e, to z Oskarem znaleźć, który jest, e, która rurka jest ściśnięta najprawdopodobniej, czemu powietrze nie ucieka z baku, opary. No i przez to ciężko się tankuje, zbyt długo się tankuje i tak dalej, trzeba to ogarnąć. Tak więc, e, żeby nie było i żeby nie było za dużo roboty, to jedziemy na dosłownie rezerwie. Jadę do e, Oskara na totalnej rezerwie. Basia jest bardzo, bardzo zadowolona, bo jak widzicie pogoda jest przepiękna, a ona właśnie, kosmitka, poszła na autobus. O, tam, tam jest przystanek autobusowy, o, na którym stoi kosmitka Barbara. Czeka na autobus, żeby podjechać, bo jeździ do biura do pracy w tym tygodniu, a ja jadę na tej rezerwie do Oskara. Jeszcze jedna ciekawostka, zanim dojadę do Oskara, stwierdziłem, że muszę zajechać na złomowiec. E, Lilan Chwaszczyno, to tutaj e, zajechałem tym razem, a powód jest prozaiczny, aczkolwiek istotny. Bak po Polonezie, e, od awionetki akumulator, który był w Polonezie, e, Boże, akumulator z Peugeota, jakieś śmieci z garażu e, i tutaj też śmieci, też stare głośniki chociażby z Poloneza i jakieś tam części. Czas na porządki na zimę. Tak więc przy okazji złomowiec trochę porządków zrobić. Oddaję to i jadę dopiero do Oskara. Powiem tak, sto dwadzieścia złotych to nie jest dużo, ale e, posprzątane trochę w garażu, trochę w piwnicy, a sto dwadzieścia złotych będzie na tankowanie, <laughs> przynajmniej jak będę wracał od razu od Oskara, a już zaraz tam dojeżdżam. Łocie pierun. O. No niestety, znaczy niestety, ja wolę jechać tą drogą, bo jest szybciej, ale przy tej pogodzie to jest naprawdę ciekawie. U Oskara zawsze można liczyć na Amerykańca, nie tylko na parkingu. <laughs> Ale i również w środku. A ten? Ten przepięknie gada. Jeszcze chwila. Ogarnął. I wyjeżdża Ex i spróbujemy działać. No dobra. Tak wygląda zgniłek od spodu, który nawet nie do końca jest zgniłkiem. No chyba że tył. O! I zaraz bak zlatuje w dół, co by się dowiedzieć, co tam nie pasuje, aczkolwiek o, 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 jest tam część, która nie pasuje według mnie. Może to się przytrzasnęło. I tam też jest coś, co mogło się przytrzasnąć, więc może coś się tym razem uda zrobić. Ale nie powiedz, w tej scenerii to Explorer ładnie wygląda.
Tak, to jest miejsce, w, której, w którym powinien być. Tak.
<laughs> I sytuacja, w której powinien być. A tutaj ha, tak, i tutaj halloweenowy dodatek jeszcze.
Tu się najlepiej komponuje. No.
Tak wygląda.
Jeszcze powinna być taka etykietka Work in progress.
Hmm. Udało się odnaleźć winowajcę sytuacji. Otóż ten przewód powinien iść górą nad mocowaniem, a nie pod, ponieważ był przycięty, znaczy skleszczony. A to jest właśnie do odprowadzania oparów paliwa i to idzie do ewapu. E, zaraz Michałek zdemontuje i sprawdzi.
Poprawi fuszerkę.
No dokładnie. A, a tam jakieś liście, ruda. A nie wiadomo, czy to ruda, czy to liście. A tu jaki ładny wał, który wygląda, jakby też mógł jechać do Lilanu już.
Od razu, od razu na linię, od razu na linię. Czekaj, bo ten Ewa też się nie za bardzo ma czego trzymać. Jakby wyjebać, ale nie wiem, to miałoby coś wspólnego, wyjebać do domu te wzmacniacze?
No, bak z powrotem zamontowany. Przy okazji z powrotem trafiły osłony termiczne i od filtra. No tak wygląda.
O.
Nie no, wiesz, myślałem,
I przewód już ładnie pociągnięty.
że wystartować.
O. Już nie na trytytki, tak jak ja zrobiłem, tylko Michał to zrobił legalnie. Tam ewap podłączony. Tak sobie wygląda Ex od spodu. Jeszcze raz. Co? I chyba dobrze. Przynajmniej tutaj. Dobrze, tak więc wyjechałem od Oskara, udało się. Oskar i Michał twierdzą, że są niefotogeniczni, <laughs> więc się nie chcieli pokazać. E, co, najważniejsza rzecz zrobiona, czyli bak e, zrzucony, ten przewód w końcu naprawiony, e, ale nie ma co ukrywać, że przy okazji jeszcze ogarnę, ogarnął Michał mi przednie e, oświetlenie, powymieniał żarówki, mam postojowe. Sprawdził tylne oświetlenie i oprócz tego jeszcze tam problem z dziennym oświetleniem, ale to będziemy robić jak wrócę i zamówię lampy do Forda, żeby było przednie oświetlenie. Przy okazji nie wyskakuje błąd wymiany oleju. Tak więc wszystko ogarnięte. Dobry dzień. E, a pogoda? Pogoda jest dzisiaj tragiczna. Leje cały czas, w ogóle nie ma co nagrywać z zewnątrz. E, tak więc pozdrawiam z Eksa. Kolejny dzień należy uznać za bardzo, bardzo udany. I jest piątek, trzynasta. Nic, tylko uciekać, uciekać do domu. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mały off-top, czyli wieczorne tankowanie, bo ja nie pamiętam, kiedy <laughs> ostatni raz mogłem przycisnąć, żeby auto się tankowało samemu. E, to oznacza, że e, Oskar, Michał, czyli naprawimy to z Dobrzewina, poradzili sobie bez najmniejszego problemu. Jak widać, bak jest, nie jest zapowietrzony, tankuje się ładnie, pięknie. Chłopacy, dziękuję. Do zobaczenia. I na bajkerze zapomniałem, jak szybko da się przewalić trzysta pięćdziesiąt złotych. Jakieś cztery minuty ostatnim razem tankowanie tyle zajęło. czterdzieści minut? No. Ceny ładne, sześć pięćdziesiąt już.